Ta niezwykła bliskość jest tym, co nas może uratować w chwilach kryzysu. Bóg jest ze mną dramatycznie blisko. Ja mogę być z Bogiem dramatycznie blisko, ilekroć przystąpię do stołu Pańskiego. Jeżeli Bóg z nami, to któż przeciwko nam po prostu? Jeżeli jesteśmy w kryzysie, to to musimy sobie nieustannie powtarzać. Jeżeli Bóg z nami, to któż przeciwko nam? Trzeba zrobić matematyczne założenie, że Pan Bóg jest przy mnie wtedy, kiedy byłem piękny, młody i bogaty. Ale Pan Bóg jest stały w tej bliskości, w tej miłości. A kiedy cały świat zawalił mi się na łeb, On mnie nie zostawił. Ale wtedy, kiedy z tego piękny, młody i bogaty zostało tylko i, On dalej jest przy mnie i nie ma najmniejszego logicznego powodu, żeby sądzić inaczej. Proszę, przyjmijcie Komunię Świętą dzisiaj świadomie. Przeżyjcie przeistoczenie świadomie. Popatrzcie na hostię i pomyślcie sobie: Pan mój i Bóg mój. A kiedy będzie ten moment w mszy świętej, oto Chrystus, Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, w sposób świadomy nie spuszczajcie głowy na dół, tylko patrzcie na najświętsze postacie i powiedzcie szczerze: Panie, nie jestem godzien. Panie, to znaczy wierzę, że to Ty, ale nie jestem godzien, żebyś do mnie przyszedł. Po łacinie się mówi: Domine non sum dignus ut intres sub tectum meum. Panie, nie jestem godzien, abyś wszedł pod dach mój, czy do przybytku mego. Nikt z nas nie jest godzien dotknąć Boga. Nikt z nas nie jest godzien na Niego popatrzeć. Ale wiem, Boże, że jedno Twoje słowo, jedno Twoje tchnienie, jeden Twój powiew jest w stanie całkowicie mnie przemienić i dać mi nową nadzieję i nową energię na całe życie, nie tylko na święta. Amen.